Nazywam się Adolf Żukowski. Pracuję od 1 października.
Zajmuje się pan czym? Wydawaniem łyżew, tak?
Tak, wydawaniem łyżew, które są uszkodzone, wstawiamy.
Dziwne pytanie na początek. No, najbardziej typowa długość stopy to? Najczęściej.
47. 47, największa.
Najmniejsza, jaką pan wydał?
20, zaraz spojrzę jeszcze.
23.
28. 28.
Kto częściej jeździ, panie czy panowie?
No raczej panie i dziewczyny.
Ładne chociaż?
No oczywiście. <laughs>
Ola i Ada.
Często jesteście na lodowisku, jak jest sezon?
Słucham?
Często jesteście na lodowisku?
No, tak.
Jesteście z Gorzowa?
Tak, ja jestem z Gorzowa.
Jak wam się podoba nasze lodowisko?
Fajne.
A jest potrzebne?
Ja myślę, że tak, bo wiele osób spędza tutaj czas, gdy jest. No właśnie.
A niektórzy mówią, że jazda na łyżwach jest bardzo trudna, faktycznie?
Nie, da radę nauczyć. No.
Wszystko i nic.